Kłopoty ze wzrokiem dotykają prawie każdą osobę. Jednym ze sposobów korygowania wad wzroku są soczewki kontaktowe umieszczane bezpośrednio na rogówce oka. Obecnie na rynku znajduje się bardzo duży wybór soczewek, od jednodniowych po dwutygodniowe, a nawet miesięczne. Zobaczmy, jak można dobrać i jak należy pielęgnować soczewki.
Soczewki kontaktowe może nosić prawie każda osoba, jeśli oczywiście ma chęć i umie się nimi obsługiwać. Nie ma przeciwwskazań, jeśli chodzi o jakieś choroby ogólnoustrojowe, suche oko czy inne problemy zdrowotne. Soczewka jest prawie dla każdego. Badanie polega głównie na zrobieniu wywiadu szczegółowego. Zaczynamy od badania, badania wzroku na urządzeniu automatycznym, autorefraktometrze. Później na foropterze, na urządzeniu, które bada metodą subiektywną ostrość wzroku. Po takim badaniu ostrości sprawdzamy pacjentowi oczy, stan oczu na lampie szczelinowej. Przeprowadzamy szczegółowe badanie zdrowotne. Następnie dobieramy odpowiednią krzywiznę soczewki, aplikujemy, pokazujemy klientowi, jak o taką soczewkę dbać, jak, jakie płyny pielęgnacyjne używać, jak je nosić, jak zakładać i ściągać. Odczekujemy około dwudziestu minut, aż soczewka się ustabilizuje na oczach i badamy ponownie w lampie szczelinowej, czy soczewka jest odpowiednio ułożona, czy ma odpowiednią ruchomość. Badanie takie trwa około czterdziestu minut. Przede wszystkim musimy dbać o higienę, czyli ręce musimy mieć zawsze czyste przy ściąganiu i zakładaniu soczewek. Staramy się delikatnie soczewkę uchwycić w palce, położyć na, na ręce, na dłoni, przemyć ją płynem wielofunkcyjnym, przetrzeć opuszkiem palca delikatnie, wykonując ruchy nieokrężne, założyć na, na oko. Nosić przez około dziesięć godzin, po czym ściągnąć, opłukać, włożyć do pojemniczka świeżym płynem. Na tym głównie polega dbanie o soczewki. Ważne jest, żeby zachować tryb noszenia, żeby nie przenosić soczewek, żeby starać się w nich nie spać. Jeżeli tylko występują jakieś podrażnienia, bóle, pieczenie, żeby ściągnąć soczewkę i jeżeli nie przejdą w ciągu tam jednego dnia, udać się do specjalisty, aby wyjaśnić przyczynę.